Sytuacja w sadach wiśniowych jest w tej chwili taka, że jeśli chodzi o przymrozki, to trudno określić tak na sto procent jakim stop-, w jakim stopniu i, i, i jaka ilość tych uszkodzeń będzie, dlatego że no pierwsza sprawa to jest taka, że niektóre, niektóre odmiany już zaczęły kwitnąć, niektóre odmiany jeszcze są w pąkach i jak gdyby powszechne, powszechna sytuacja jest taka, że przy mrozach takich, które występowały u nas, gdzie było to nawet minus pięć, wcześniej minus osiem, przy tym stopniu roz-, rozwoju pąka nawet bardziej pąki potrafiły się uszkodzić, niż jakby był zielony pąk. Czasami było tak, w zeszłym roku mieliśmy taką sytuację, że w przypadku mniej rozwiniętych pąków, jak mieliśmy rzut dosyć, dosyć niskiej temperatury, to w granicach czterdziestu procent nam było w stanie się uszkodzić tych zawiązków, jeśli chodzi o wiśnie. Sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że wszyscy tutaj ci, którzy są u nas w stowarzyszeniu i generalnie producenci wiśni, którzy mają i więcej, i mniej, nawet ci, którzy mają po hektarze, jest sytuacja taka, że określają to na poziomie <clears throat> czterdziestu procent w tej chwili. Z tym, że jeszcze, tak szczerze powiedziawszy, trudne to jest do oszacowania, dlatego że mówię, niech to się wszystko lepiej rozwinie, żeby można było zbadać te zawiązki, żeby można było zbadać, które są przemarznięte, które są w stanie się jeszcze odbudować. No i tutaj wpływu na odbudowanie zbytnio nie ma susza, która zaczyna panować, bo, bo jednak, jednak tej wody jest mało. W chwili, w chwili, gdy te zawiązki zaczynają, za, zaczną, zaczną, zaczną się zawiązywać, to będzie sytuacja taka, że jeżeli będzie dalej się ta susza utrzymywać, a najprawdopodobniej się będzie utrzymywać, bo pogody nie są zbyt optymistyczne, jeśli chodzi o, o opady, to po prostu mimo tego, że te zawiązki jak gdyby no one zawiążą, będą, to mogą po prostu zwyczajnie opaść, dlatego że drzewo nie będzie w stanie przy tej ilości wody tych zawiązków jak gdyby utrzymać. Natomiast wracając jeszcze do kwestii przymrozków, sytuacja jest taka, jak mówiłem. Na pewno, na pewno uszkodzenia mrozowe są. Jeszcze mamy, przed nami jeszcze są, jeszcze są mrozy, jeszcze są tereny, gdzie, gdzie te uszkodzenia są większe. Są tereny, gdzie uszkodzenia są mniejsze, bo mrozy były niższe. Niższe mrozy były, gdy, gdy było stanowisko znacznie lepsze. Wiadomo, że na wzniesieniach południowe skłony to stanowisko będzie lepsze i te uszkodzenia będą mniejsze, ale z kolei na dołkach gdzieś tam, gdzie zastoiska mrozowe się robiły, Te uszkodzenia będą na pewno większe, dlatego mówię, w całej Polsce na pewno uszkodzenia będą. W jakim stopniu, mówię, o, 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 wyceniamy to na razie na trzydzieści do czterdziestu procent. Zobaczymy, jak to wszystko się okaże. Zobaczymy jeszcze, czy nie będą w trakcie kwitnienia mrozy jakieś nie wystąpią. To też, to też jest. Tylko na mówię, na dzień dzisiejszy możemy, jesteśmy w stanie ocenić to na, na, na taki poziom. To jeśli chodzi o przymrozki. Natomiast jeśli chodzi, mówię, o, o suszę, no to też nas zmęczy ta, ta susza, jeśli chodzi o, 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 o wiśnie. Tak samo. No, no, nie, nie, nie przejdzie to bez echa, że tak powiem, bo, bo mówię, później jeśli chodzi o utrzymanie zawiązków, to jest bardzo ciężka rzecz. Na temat uszkodzeń, z tego, co, co, co to chodzą do nas różne, różne informacje, to jeśli chodzi o Węgry, Węgrzy wcześniej, w przypadku tych wcześniejszych mrozów, mówili o wiśniach wcześniej, wczesnych, które rzeczywiście im się uszkodziły zawiązki. Natomiast w późniejszych, przy późniejszej wiśni, jak gdyby na, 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 na tą południową Europę, te zawiązki jednak były, że, do, że dobre, że, że, że osiemdziesiąt procent owocu się utrzymało, że dwadzieścia procent tylko, tylko było uszkodzeń. Z tym, że w tej chwili te mrozy tam też u nich nie odpuszczają i, i w zależności od tego, w jakim stadium rozwoju u nich jest ta wiśnia, a wiadomo, że ona jest około miesiąca nawet wcześniej, do trzech tygodni wcześniej, jeżeli yy, na pewno będą mieli przymrozki, bo, bo z tego co wiem, traf, trafiały się i będą się jeszcze trafiać, jeśli chodzi o prognozy. Na pewno te uszkodzenia będą dosyć duże, dlatego że ta wiśnia południowa jest mniej odporna, jak gdyby nie jest tak zahartowana, jeśli chodzi o, o uszkodzenia mrozowe. I jeśli chodzi o sytuację na przykład na Ukrainie, która się stała no, no dla nas jakimś dosyć dużym, e, dużą konkurencją, jeśli chodzi o owoce pestkowe, to tam uszkodzenia są dosyć mocne. Tam uszkodzenia, nie bez kozery powiem, są w granicach dziewięćdziesięciu procent. Czyli można powiedzieć, że Ukraina jest wymarznięta, jeśli chodzi o owoce pestkowe. I sytuacja jest taka, no niewesoła, bo, bo no oczywiście wiadomo, im i krzewy przemarzły, ale tu to, co nas przede wszystkim interesuje, to jest, to jest owoc pestkowy, to jest wiśnia, która w dziewięćdziesięciu procentach, z tego co wiem, poleciała w, na Ukrainie. Na Węgrzech też na pewno i na pewno uszkodzenia będą większe niż u nas. Chociażby z tego, co, co, co mówiłem, że, że, że ta południowa wiśnia jest mniej odporna, mniej zahartowana.
Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Europę. Serbia tak samo, jest to, to wiadomo, kraj południowy i tam taka sama sytuacja jest, bo też te mrozy im przeszły. Słyszałem o Belgii, słyszałem o Danii, gdzie mia- mieli też mrozy i owoce pestkowe im poleciały. Oni mają więcej nasadzeń czereśni, no to, to czereśnia, no to jest zupełnie co innego i czereśnia im wymarzła. Natomiast jeśli chodzi o, o wiśnie, tak samo je, są dosyć mocne, duże uszkodzenia. W jakim stopniu? Nie wiem, jeśli chodzi o Danię, ale, ale z tego, co, co, co słuchy mnie do, doszły, to też te uszkodzenia są dosyć mocne.